No cześć dziewczyny, byłam wczoraj w Hobby Lobby i kupiłam taki ładny segregatorek. Agenda pięćdziesiąt dwa. No, that's Agenda fifty-two. Six ring planner binder, two size pockets, three interior pockets. Works with Agenda fifty-two T M inserts and accessories. Items sold separately. So jak chcecie sobie coś dokupić, to musicie kupić osobno, bo to jest napisane items sold separately. Ready to customize and organize. That's so fucking cute. <laughs> Uwielbiam to, to jest po prostu kurwa takie piękne. To jest masakra. To się otwiera i to są takie trzy i tu też są trzy. Widzicie? No. Takie paseczki ma. I tu zapięcie takie. O, sobie zapinacie. O. I tutaj takie coś jest, nie wiem. Taki jakiś... To się chyba ściąga, nie wiem. Jak, jak wiecie, to napiszcie w komentarzu. Dobra. Hobby Lobby. No po prostu myślałem, że się tam posikam, nie? To jest kurwa koniec po prostu. Jak ja tam wpadłem, to jest szał macicy. Ja po prostu nie wiedziałem, gdzie mam iść, gdzie mam oczy wsadzić. Dobra, to to takie coś jest. O. jedenaście, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Nie, było wszystko pięćdziesiąt procent.
A pięćdziesiąt procent było, tu mi podpowiada Kasia.
Firma The Paper, ten Paper Studio było pięćdziesiąt.
dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, także wszystko, co wam pokażę, to jest przez pół, nie?
Prawie.
No, prawie przez pół. No, to patrzcie, to, y, takie fajne następne. Jakie to jest fajne, takie kurwa wpadłam, patrzę, takie miętowe. No mówię, koniec, muszę to mieć. Nie wiem, co to jest do końca. A to dziurkacz chyba jakiś jest.
Dziurka to dziurka tak jak ten planer.
A, to jest, dobra, już wiem, widzę. To jest dziurkacz taki też Agenda pięćdziesiąt dwa. czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja patrzę, mówię, muszę to mieć.
Ej, żałuję, że on tego nie skończył za mnie. No ale dobra. Dobra, no więc jak już widzieliście, <laughs> się uśmiałam. Jak już widzieliście planer, w którym planuję zrobić yy, nie planer, tylko właśnie album z naszego pobytu. Po prostu będę tutaj normalnie sobie bindować, dlatego kupiłam to, żeby móc sobie bindować wszystko, co mi się będzie podobało, czyli jakieś papiery, wiecie, jakieś yy, dodatki i tak dalej. Tak, to się, kochanie, ściąga właśnie, bo to jest takie zabezpieczenie i tutaj są kieszonki. No, to jest taki typowy planer, okładka do planera i ja sobie tutaj z tego zrobię album. To jest jedna. Teraz moja, moja mata mi się roz, rozjeżdża.
Dobra, więc to jest, tak jak już wspomniał, do robienia dziurek, bo jak wrócę do Polski i nie znajdę takiego rozmiaru, mój kochany mąż, to kosztowało piętnaście dolarów, zapłaciłam za to połowę, czyli siedem dolarów, bo wszystko, co było z tej firmy, było pięćdziesiąt procent zniżki.
Jak już mój, mój kochany mąż wspomniał.
I tu robimy sobie dziurki, tak jak w tym planerze, żeby móc wszystko sobie bindować według tych samych, yy, dziurek. To jest to. Yy, pokazałam Wam już planer i ten do ba-, bindowania. I oczywiście, yy, nie mogło, yy, nie mogłam się oprzeć dodatkom do planera. To widzieliście pewnie na filmie. Być może nie, być może tak. Yy, <clears throat> to kosztowało dziewięć dolarów, oczywiście na pół, no to cztery i pół dolca zapłaciłam za ten. Dobra, już starczy.
A tu jeszcze byliśmy, jeszcze byliśmy w Walmarcie i robiliśmy kalafiora dzisiaj.
<laughs> Dawid.
Kalafiora z jajkiem, żeby było taniej. I tu jest bułka tarta. Taka smaży się na maśle.
Idź stąd. O Boże, ty mój. No i tu jest właśnie pierwsza, mm, pierwszy taki schoweczek, który sobie tutaj...
Ja, ja po prostu ta bułka tarta była tak piękna.
Dobra, cicho już. Tutaj wpinamy sobie pierwszy, y, mój zakup. Oczywiście tu będą jeszcze wkłady jakieś, a jak nie, to ja sama sobie zrobię coś tutaj, jakiś wkład, a na razie, y, no nie chciałam po prostu, y, tych pierwszych zakupów przerazić mojego męża ceną, <laughs> więc kwotą, więc na razie sobie tak bardzo skromnie. Y, I drugi tak samo, jest śliczna ta dziewuszka. W ogóle ta dziewuszka, nie wiem czy widzieliście na filmie, y, to on, ona była taką jakby, mm, wizytówką takiej kolekcji, ojejku, jak ona się nazywała, Ela, Ela to Ela, czy coś takiego. Tam jest właśnie dużo, e, z tą dziewczynką i z tymi rzęsami takimi. Hanka wam tam pokazywała. No i tu mamy taki piękny dzyndziołek i w środku kolejne pamiątki można sobie umieścić. I tutaj ładujemy znowu sobie pięknie to. Później kupiłam takie zakładki cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli pół zapłaciłam dwa i pół. Y, I to są trzy zakładki takie sztywne. Sztywne, plastikowe. Eee, super! O, jedna to jest taka, taka, takie kwiatuszki. To wam pokażę tak jak tutaj jest. O, coś takiego. Hello. E, druga to jest Like a Boss. O, i ma takie kropeczki jak mój wkład. Super cute, ale weź mi tu nie dmuchaj, bo mi tutaj syfisz pod tym, pod telewizorem. Druga zakładeczka. I trzecia zakładeczka, tu jest napisane So Fabulous. I to jest trzecia zakładeczka. To jest to. Później e, były też super e, koperty. Oczywiście to można sobie zrobić samemu, ale kosztowało mnie e, trzy dolary, bo tak było po sześć, a ja zapłaciłam trzy dolary, więc oh well. I kupiłam. Poza tym są bardzo fajne papiery. Cztery takie, takie wiecie, kopertki. Kurczę, jestem trochę za wysoko. Cztery kopertki. E, poza tym bardzo mi się podobały te wzory tych kopert i Mamy cztery kopertki. I to jeżeli chodzi o mój tutaj ten wkład, to na razie sobie tak zostawiam, a tu będę jeszcze, tak jak mówię, wkłady i te inne pierdoły. Ale jeszcze dodatkowo weszłam na dział z naklejkami, bo jak już będę robiła ten album i wrzucała te zdjęcia, no to przydałoby się jeszcze uzupełnić jakoś strony. Muszę kupić jeszcze papier kraftowy, tam był, chyba widziałam, yy, nie wiem, chyba z cztery dolary jakoś tak kosztowało. W każdym razie też Paper Studio też był przecenione, czyli zapłaciłam trzy dolary za y, cały zestaw naklejek travelowych. Tu mamy y, te, co tu było? No, abecadło, z pieca spadło. Tutaj mamy naklejki y, i to są fajne, bo to są takie, wiecie, przezroczyste, czyli same napisy tak naprawdę. Y, te są fajne do, w ogóle do, do mm, kalendarza. Ja nie wiem, czy sobie jednego kalendarza nie kupię, jednego wkładu kalendarza, ale zrobię sobie tylko ten kalendarz tutaj na ten pobyt, czyli od maja do lutego. Yy, no zobaczę zresztą. No i jeszcze się zastanowię. No i tu były właśnie fajne naklejki, napisy. Zobaczcie, tu zarąbiste na ciemnym tle. No i moje kolory, złoto, czarno-białe. Rewelacyjne naklejki. Mm, tu są takie większe. Czad, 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 czad. Także taką książeczkę naklejek. Oczywiście znalazłam naklejki z Teksasem, no więc nie mogłam tego nie kupić, bo jakby nie było, tu jesteśmy. Tu już zapłaciłam cztery dolary, tak jak tutaj jest. Mam dwie strony tych naklejek. No i kochani, Primę znalazłam. Yy, nie wiem, czy to jest stara kolekcja, czy to jest nowa kolekcja, jaka to jest. Zapłaciłam za nią dwanaście dolarów. Wiem, że tu przy liczeniu na polski to jest już więcej, ale pamiętajcie, że oni tutaj zarabiają tak jak u nas. Właśnie Dawid, ten facet powiedział w tym barze, że oni nawet około pięć tysięcy dolarów tak normalnie zarabiają tutaj w San Antonio. Taką normalną pracę można zdobyć, nie? Że to nie jest jakieś mega trudno.
Nie, średnio dwa i pół.
No średnio dwa i pół, ale mówię, że pięć. W każdym razie dwa i pół tysiąca dolarów zarabiają i płacą za Primę jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Przecież to jest po prostu unbelievable. Dobra, w każdym razie piękne papiery w moich kolorach z, wiecie, z motylami, czyli mój ukochany motyw. Po cztery sztuki, po, po pięć, tak jak zwykle. Pokażę Wam tylko, jak wygląda kolekcja. Tu jest taki marmurek, tutaj znowu motylki, z drugiej strony. Te motywy się powtarzają w Primie, to nie są jakieś nowe motywy za bardzo. Tutaj takie jakieś zacierki, czy jak to nazwać, nie wiem za bardzo. Śliczny ten jest tutaj, taki kwiatuszkowy papier. Oj, przepiękny. Mam nadzieję, że te kolory tutaj w tej mojej kuchni są całkiem niezłe i będziecie widzieć to, co trzeba. Piękne są te papiery, tak mi się podobały. Fakt, że są i bardzo jednolite, te kolory są takie bardzo e, podobne do siebie i w zasadzie każda strona jest podobna, ale no popatrzcie na to, piękne. Pomyślałam sobie, że jak będę robiła do tego, e, do tego journala i do tego albumu tła. Oczywiście muszę kupić jeszcze jakieś ciemniejsze, takie bardziej w teksańskim stylu, że tak powiem. Tu jest też fajny, ciemniejszy.
A z tyłu taki jasny róż, także ta kolekcja mi się bardzo podobała, bardzo, ale pomyślałam sobie, że jak do tego dołożę właśnie takie naklejki złoto-czarne i ten róż, i ten mój um, album, można powiedzieć, który będzie, no to pomyślałam sobie, że to jest to. Także to są moje pierwsze zakupy. Yy, faktycznie byłam podjarana straszliwie, aż głupio się przyznać po prostu. No ale cóż, nie będę się wstydzić tego, że jestem w Stanach i jestem podjarana, co nie? Także to jest mój pierwszy zakupy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że Wam się podobała moja oryginalna prezentacja, w zasadzie nie moja, a mojego męża, bo nie zamierzam tego wykasować. Było bardzo super cute. No i dziękuję Wam za uwagę, serdecznie Was pozdrawiamy i zapraszamy na kolejne nasze vlogi. Pa! A teraz Wam jeszcze pokażę moje stanowisko <laughs> pracy. Tutaj nagrywam dla Was film, ale czaco, nie ma nigdzie innego, nigdzie innego miejsca, bo tam są za grube blaty i złe oświetlenie, więc no tak to wygląda. No to nic, pozdrawiamy serdecznie. Do następnych zakupów. Pa!